Dziękuję za pierwszego wspierającego na tym kanale. Jest pierwszego stycznia, godzina prawie trzecia w nocy i mamy trzynasty level, więc no trochę przejebanie, więc będę musiał poużywać sobie dopalaczy, żeby odebrać nowy medal za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Miało być to, to trochę szybciej wlecieć nawet, ale chciałem dobić do końca level, bo brakowało mi kawałek, żebym nie musiał używać jeszcze jednego dopalacza. Przez co trochę więcej mi zostanie na następny rok w razie co. No niestety nie pograłem mega dużo. Znaczy mam ten medal chyba dwa razy wbity za zeszły rok. Ten? No dwa razy wbiłem. Więc no niby nie ma tragedii, ale no liczyłem na to, że będę mógł chociaż mieć z dwudziesty, dwudziesty drugi, żeby było mniej do użycia. A tak to dupa. No ale przynajmniej trochę się tego pozbędę z Q. Powiedzmy, że to będzie jakiś plus. Na szczęście starczy mi z tego, bo mam ich trzydzieści chyba osiem. A potrzebowałem dwadzieścia osiem, więc no z dziesięć jeszcze zostanie w razie co. Choć mogłem z tego mieć później na przykład, żebym mógł od razu dwie odznaki naraz odebrać. W sensie drugi level. Ale tak jak mówię, na coś trzeba w końcu dołożyć. Nie będzie mi zawalać przynajmniej E Q, magazyny sobie wlecą tam, gdzie miały być. Czy inne przedmioty. Tutaj są z dwóch albo z trzech operacji te premie do P D. Niestety one zmieniają wygląd, nie wiadomo czemu. Według mnie powinny tamte jedne stare zostać z tym wyglądem, jak miały. Zostały jeszcze trzy. W takim razie. Dwa. Jeden. I trzeba zachować tradycję jak co roku, więc odbieramy medal. Co prawda wiadomo, jak on już wygląda, ale no odbieramy, więc specjalnie sobie nie spoilerowałem, ale no trudno jest zaspoilerować sobie tego, więc odbieramy. I tak wygląda medal za służbę dwa D zero dwa trzy, więc odbierz. Powiem tak, nie wygląda tragicznie. Spoko jest to, że jest tak wypuklony ten środek całkowicie. To jest akurat według mnie przynajmniej spoko, więc no... Nie ma tragedii, też te ognie fajnie w tyle wyglądają. Wiem, że jedna osoba u mnie na Discordzie pisała, że on wygląda źle, czy tam słabo, jakkolwiek. Ale mi się osobiście podoba. Podoba mi się to właśnie, że to jest bardziej wypuklone z przodu. Przez co te kolory bardziej będzie widać, bo tak w tym jest w miarę równo. Znaczy jest też wypuklone, ale nie aż tak jak tutaj. Przynajmniej według mnie. Dobra, więc no nie ma tragedii, wygląda jak typowa przypinka. Specjalnie niczym większym się nie różni. Kiedyś się bardziej różniły. Ale no dobra. Więc to na tyle na tym oka- pokazie. Przypominam wam o tym, że do trzeciego stycznia trwa akcja charytatywna, w którym każda łapka w górę pod odcinkiem jakimkolwiek z grudnia, bądź no do trzeciego stycznia jakimkolwiek, to dziesięć groszy na cel charytatywny. Na tym kanale, jak na kanale gamingowym, czyli Let's Play Hintmon. Więc no, dzięki za oglądanie i życzę wam wesołego nowego roku. Trzymajcie się.